Uwierzył, że jest kompletny. Przekonany, że już cię nie potrzebuje, wznieśli niewidzialne mury i podążył ścieżką z iluzją niezależności. Ale im bardziej się oddalał, tym bardziej stawał się dostrzegalny pustka, którą próbował ukryć nawet przed samym sobą. Nie chodziło o brak rzeczy, nie chodziło o brak osiągnięć. To była cicha utrata więzi, której nie da się zastąpić. Uwierzył, że może wymazać wspomnienia, uciszyć emocje, zignorować to, co zawsze było zakorzenione w jego wnętrzu. Próbował wypełnić to rozpraszającymi myślami, osobami, hałasem. Ale zawsze było to jedno wyjątkowe chwile w nocy, kiedy wszystko ustawało, w której jego postrzeganie go zdradzało. Wspomnienie pojawiało się jak cień, jak nieunikniony powiew. I w tej chwili to, co wydawało się siłą, okazywało się słabością. Wiesz, jak to jest, kiedy ktoś myśli, że cię nie potrzebuje. To jak bycie wypchniętym z opowieści, którą pomogłeś napisać. A jednak los ma bezwzględny sposób reorganizowania fabuły. Bo to, co jest istotne, nigdy tak naprawdę się nie gubi. Po prostu się ukrywa, aż życie wywoła zwrot akcji. I zwrot akcji nadszedł. Nie w eksplozjach, ale w subtelnych detalach. Zaczął dostrzegać sygnały, które wcześniej ignorował. Powtórzony gest przez inną osobę, ale który nie miał tego samego ciepła. Cisza, która nie przynosiła pokoju, tylko dystans. Osiągnięcie, które wydawało się puste, ponieważ nikt nie dzielił ciężaru triumfu. I to w tym kontraście jego postrzeganie ponownie się otworzyło. Życie ma swoje sposoby na rozbrajanie dumy. Uważał, że już to przezwyciężył, ale odkrył, że nie można przezwyciężyć tego, co jest częścią tego, kim jesteśmy. To jak próba amputacji duszy. A im bardziej starał się oddalić, tym bardziej wszechświat przynosił przebrane wspomnienia, lustra tego, co uporczywie negował. Czy to czujesz? Ten moment, w którym duma nie utrzymuje już maski? Ten ulotny czas, kiedy opór pęka, a serce odsłania się na próbę? Tak było z nim. Upadek nie był widoczny dla świata, ale w jego wnętrzu wszystko się rozsypało. A w tym rozsypaniu zrodziła się nowa percepcja. Zaczął przeglądać każdy krok. Jakby mentalnie wracał do miejsc, w których był z tobą, do rozmów, które wydawały się trywialne, ale skrywały klucze. Każde wspomnienie stawało się lustrem, ukazującym nie tylko to, co przeżył, ale i to, co stracił, wierząc, że już niczego więcej nie potrzebuje. Zdał sobie sprawę, że nieobecność to nie wolność, lecz więzienie. Pustka, którą nazywał niezależnością, teraz miała ciężar niewidzialnych łańcuchów. A czas, bezlitosny, zmuszał go do skonfrontowania się z tym, jak bardzo starał się uciec od samego siebie. Los nie uprzedza, kiedy zamierza przewrócić stół. Pewnego dnia budzi się i odkrywa, że wszystko, na czym się opierał, nie ma sensu.
I w tym szoku percepcja się rozszerza. Widzi wyraźnie to, co wcześniej było zakryte dumą. To bolesne, ale konieczne. Czy kiedykolwiek przeszedłeś przez to? Myśleć, że nie potrzebujesz nikogo tylko po to, by zdać sobie sprawę, że się myliłeś? Jeśli to kiedykolwiek ci się zdarzyło, skomentuj: potrzebowałem to usłyszeć. Objawienie nie było błyskawicą, było powolne. Sekwencja małych pęknięć. Uśmiech, który nie dawał spełnienia, uścisk, który nie ogrzewał, zwycięstwo bez świadków. Aż zrozumiał. Wszystko się rozpadło, bo fundament był fałszywy. I teraz każdy kawałek jego życia zdawał się echem nieobecności. Nie chodziło o byle jaką towarzyskość, lecz o jedyny związek, jaki tylko ty reprezentowałaś. Zrozumiał, że życie nie pozwala zatarć tego, co jest prawdą. Można zaprzeczać przez jakiś czas, ale prędzej czy później serce upomina się o swoje. A w tym momencie nie tylko uznał swoją stratę, ponownie rozpoznał samego siebie. Kiedy następuje zmiana, nic nie pozostaje takie samo. Zaczął chodzić po tych samych miejscach, ale teraz wszystko przypominało ciebie. Każdy zakręt, każde usłyszane słowo, każda cisza przywracała wspomnienie tego, co pozwolił mu się wymknąć. To nie była wina, która go pochłaniała. To było coś głębszego. Świadomość, że bez ciebie nic nie osiąga pełni. Mógł się śmiać, ale nie było echa. Mógł zdobywać, ale nie było prawdziwej celebracji. Mógł nawet kochać, ale miłość nie miała korzeni. Zabawne, jak długo człowiek nie dostrzega tego, co najważniejsze. On potrzebował czasu. Musiał stracić, aby docenić wartość. Musiał uwierzyć, że nie potrzebuje, aby w końcu zauważyć, że potrzebuje bardziej niż kiedykolwiek. I to w tym wstrząsie duma zaczęła ustępować. Wewnątrz otworzyła się cisza, a w tej ciszy usłyszał to, co milczało przez tak długi czas. To nie był głos z zewnątrz, to była jego własna świadomość, która mówiła: próbowałeś uciekać, ale oto, co zawsze było twoje. Czy przeżyłeś ten moment powrotu? Kiedy życie stawia przed tobą lustro i nie ma już sposobu, by zaprzeczyć. Nie wiedział, jak wrócić. Duma, wciąż obecna, stawiała bariery. Ale świadomość nie pozwalała już cofnąć się. Nie mógł dłużej żyć w iluzji. Świat obrócił się do góry nogami i teraz wiedział, że to nie ty jesteś zgubiony. To on. A kiedy serce się budzi, każdy ruch życia zdaje się spiskować, by potwierdzić prawdę. Zaczął marzyć o tobie. Nie jak wcześniej, w wspomnieniach, ale jakby sam przyszłość go wołała. Sny, które pozostawiały żywe uczucie po przebudzeniu, jakby były ostrzeżeniem. Świadomość stała się tak intensywna, że nawet małe szczegóły wydawały się znakami. Muzyka, która pojawiła się przypadkiem. Słowo wypowiedziane przez nieznajomych, które odbijało się echem jak przesłanie. Chwila ciszy, która wydawała się obecnością. Wszystko zmierzało do tej samej ujawnienia.
Nie mógł już dłużej zaprzeczać. On wierzył, że zostawił cię w przeszłości. Ale teraz przeszłość pukała do drzwi teraźniejszości, domagając się odpowiedzi. Serce nie uznaje granic czasu. To, co było prawdziwe, pozostawało nietknięte. A najgłębsze jest to, że zauważając to, także dostrzegł samego siebie. Odkrył, że nie chodzi o to, by potrzebować kogoś, by się dopełnić. Chodziło o uznanie, że jego obecność sprawiała, że stawał się tym, kim naprawdę jest. Życie ma tę moc, by zdejmuje maski. On został rozebrany. Każda pewność, którą miał, legła w gruzach. Każda obrona załamała się, a wobec tego pozostało tylko uznanie. Kiedy po raz pierwszy doświadczyłeś czegoś podobnego? Napisz w komentarzach. Ale nawet z całą tą jasnością pojawił się ból, bo dostrzec nie znaczy mieć z powrotem. I to był ciężar, który musiał dźwigać. Świadomość tego, co stracił. Teraz szedł z innymi oczami. Tam, gdzie wcześniej była obojętność, teraz pojawiła się chęć powrotu. Tam, gdzie wcześniej był duma, teraz była pokora. Ale czas nie cofa się. To, co zostało utracone, nie odbudowuje się tylko dzięki intencji. Wiedział, że będzie musiał stawić czoła nie tylko tobie, ale i samemu sobie. Przyznać, że się pomylił. Przyznać, że uwierzył, iż nie potrzebuje. Przyznać, że zrozumiał to zbyt późno. To jest ciężar, który życie wymaga od tych, którzy próbują zaprzeczać istotnym sprawom. Ale w nim było coś nowego. Prawda, której duma nie mogła już stłumić. Nie chciał tylko wrócić. Chciał być inny. Chciał uczcić to, co zignorował. Świat się transformował, ponieważ w nim wszystko się obróciło. To, co wydawało się stabilnością, było iluzją, a teraz widział, że tylko obok tego, co jest prawdziwe, jest twarda ziemia. A może to jest najgłębszy punkt. Gdy ktoś wierzy, że nie potrzebuje, ale odkrywa, że zawsze potrzebował, nie ma już jak żyć w ten sam sposób. Jeśli ten film cię poruszył, napisz jedno słowo, które cię teraz definiuje. On zaczął mentalnie powracać do każdego gestu, który go oddalił. Te słowa wypowiedziane w chwilach obojętności, te milczenia, które udawały siłę, ale były jedynie ucieczką. Każde wspomnienie powracało teraz z ciężarem żalu. Nie dało się tego wymazać, można było tylko stawić czoła. A stawiając czoła, jego percepcja rozrastała się jeszcze bardziej. Nie stał tylko wobec relacyjnego błędu, stał przed samym sobą. Odkrył, że największym złudzeniem nie było przekonanie, że nie potrzebuje ciebie, ale uwierzenie, że może się obejść bez konfrontacji ze swoimi własnymi cieniami. Duma sprawiła, że uwierzył, iż podążanie samotnie to oznaka dojrzałości. Jednak dojrzałość to nie brak więzi, to umiejętność honorowania prawdziwych więzi.
Zajęło mu to czas, by to dostrzec. A kiedy w końcu to zobaczył, świat już obrócił się przeciwko jego przekonaniom. Teraz każde poranne światło zdawało się pytać go, a teraz, co zrobisz z tym, co odkryłeś? Nie było natychmiastowej odpowiedzi, tylko ciężar wyboru. Dalej negować, czy wreszcie zaakceptować prawdę, której nie można już dłużej ignorować. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Serce naciskające, by przyznać to, co umysł wciąż odrzuca? Zdał sobie sprawę, że otaczały go wspomnienia, które nie chciały zniknąć. Zdjęcia trzymane w zapomnianych folderach, wiadomości, które wciąż echo odezwały, nawet zapachy pojawiające się znikąd, przywołujące poczucie obecności. Wszechświat zdawał się spiskować, by nie pozwolić mu zapomnieć. Im bardziej opierał się, tym silniejsza stawała się wewnętrzna presja. Aż w końcu zaczął rozumieć, to nie dotyczyło tylko ciebie. Chodziło o wersję siebie, która istniała tylko u twojego boku. Wersję całą, żywą, obecną, do której sam nie potrafił dotrzeć. Duma stara się przekonać, że zależność to słabość, ale serce wie, że współzależność to najczystsza forma siły. Zajęło mu to czas, by to zrozumieć, a ten czas kosztował słono. Nawet jednak coś w nim się poruszało. Cicha nadzieja, że może wciąż istnieje droga powrotna. Nie po to, by powtórzyć to, co było, ale by żyć w nowy sposób, z świadomością, jaką może przynieść tylko upadek. To jest paradoks. Czasami trzeba coś stracić, by dostrzec. Trzeba, by wszystko odwróciło się do góry nogami, by dostrzec prawdziwy porządek rzeczy. I w tym momencie zaczął się przemieniać. Przemiana nie przyszła tak, jak sobie wyobrażał. Nie była magiczna, nie była natychmiastowa. Była powolna, bolesna, jakby każdy kawałek dumy był wyrywana. Ale w każdej stracie czuł, że coś istotnego odradza się. Zaczął rozmawiać z samym sobą w inny sposób. Wewnętrzny dialog, wcześniej naznaczony usprawiedliwieniami i defensywą, teraz stawał się spowiedzią. Przyznawał sobie, ile razy się mylił, jak bardzo był ślepy, jak bardzo oszukiwał się, wierząc, że jest wolny od potrzeby. A w tej spowiedzi narodziło się coś cennego. Pokora. Pokora, która nie była słabością, lecz uwolnieniem. Ponieważ prawdziwe więzienie to zaprzeczenie. Przyznając, uwalniał się od kłamstwa, które go pożerało. Czy ty też to dostrzegasz? Że kiedy ktoś uznaje swoją słabość, jest w tym więcej mocy niż w jakiejkolwiek masce doskonałości? On to dostrzegł. I to był początek nowej podróży. Nie chodziło już tylko o to, by odnaleźć ciebie, lecz by stać się kimś godnym ponownego spotkania tego, co stracił. Zaczął patrzeć na życie innymi oczami. Ludzie wokół niego nie byli już zamiennikami. Zrozumiał teraz, że prawdziwe więzi nie mają kopii. Mogą istnieć inne obecności, ale nigdy ten sam związek. Im więcej akceptował tę prawdę, tym głębiej zagłębiał się w przekonaniu, że potrzebował ciebie nie jako ślepej zależności, lecz jako żywej części tego, kim był.
Przypominał sobie zdania, spojrzenia, chwile, w których wspierałeś go bez słów. A każde wspomnienie było jak promień przebijający jego duszę. Bolało, ale jednocześnie leczyło. Ponieważ ból ujawniał prawdę, a prawda uwalniała. Czy kiedykolwiek słyszałeś to zdanie? Napisz w komentarzu: tak, słyszałem. Ale było jedno pytanie, które nie dawało mu spokoju. Czy nie jest za późno? Strach przed za późno zaczął go prześladować. Nie miało znaczenia, gdzie się znajdował. Ta wątpliwość wkradała się jak trucizna. Wiedział, że życie nie zawsze czeka. To, co się traci, może już nigdy nie zostać odzyskane. Ta myśl go pochłaniała, bo wraz z uświadomieniem przychodził także ciężar odpowiedzialności. Nie chodziło tylko o to, by dostrzegać, chodziło o działanie. A zwłoka mogła kosztować ostatni, niepewny promyk nadziei. Spędzał noce bez snu. Ciało leżało, ale dusza była niespokojna. Myśli krążyły, wspomnienia napływały, wyobrażane przyszłości rozpuszczały się w lęku. Aż w końcu zrozumiał. Największą karą nie była odległość, ale świadomość bycia jej sprawcą. Pragnął cofnąć czas, naprawić wybory, naprawić słowa, naprawić gesty. Ale czas nie ugina się przed żalem. To, co pozostaje, to teraz. A teraz wymaga odwagi. Odwagi, której jeszcze nie wiedział, czy ma. Ale coś w nim zaczęło się umacniać. Im bardziej stawiał czoła strachowi, tym bardziej dostrzegał, że milczenie tylko doprowadzi go do całkowitej utraty. A całkowita utrata była nie do zniesienia. Zaczął więc mentalnie próbować dialogów. Co by powiedział, gdyby miał szansę stanąć przed tobą? Jakby wyznał iluzję, że nie potrzebował? Jakby pokazał, że teraz dostrzega wszystko inaczej? I przy każdym ćwiczeniu łzy się pojawiały. Łzy, które nie były tylko bólem, ale również uznaniem. Uznaniem, że za dumą zawsze istniała prawdziwa potrzeba. Czy kiedykolwiek płakałeś w ten sposób, nie wiedząc do końca, czy płaczesz z powodu straty, czy objawienia? W tym momencie zrozumiał. Nie ma już powrotu do jego dawnej wersji. Nawet jeśli nigdy nie zaakceptujesz, on już nie będzie tym samym. Uświadomienie go nieodwracalnie zmieniło. A czasami to jest prawdziwy cud. Nie chodzi o powrót drugiego człowieka. Chodzi o to, byś nie był już tym, kim byłeś, gdy odszedłeś. On zdecydował się zrobić pierwszy krok. Nie w pośpiechu, jak ktoś, kto chce coś załatwić, ale z odwagą kogoś, kto uznaje swoje ograniczenia. Każdy gest teraz był przesiąknięty świadomością, że nie ma żadnych gwarancji. Ale była prawda. Zaczął pisać. Słowa, których nigdy nie powiedział, uczucia, które zawsze ukrywał. Nie jako apel, ale jako wyznanie. Pisał, aby obnażyć się przed samym sobą.
Żeby przynajmniej raz prawda była całkowicie przed tobą. A pisząc, zdał sobie sprawę, że to nie tylko o odzyskiwaniu chodzi. Chodziło o oddanie hołdu. Hołd temu, co zanegował. Hołd więzi, którą udawał, że nie istnieje. Słowa płynęły, jakby były już wcześniej napisane, czekając tylko, aż on się podda. A podczas pisania płakał. Płakał za każdym razem, gdy uwierzył, że nie musi. Płakał za każdym momentem, gdy zamykał oczy na dowody. Płakał, bo teraz wszystko było zbyt jasne, by to negować. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Długopis drżący w rękach, ponieważ każde słowo wydaje się większe niż ty? On to poczuł. I po raz pierwszy od dłuższego czasu nie było dumy, nie było obrony, była tylko poddanie się. Wiedział, że może nie być odpowiedzi. Mogła być cisza, ale mimo to musiał spróbować. Bo życie bez próby już nie było opcją. I w tym geście cały świat zdawał się wstrzymywać oddech. Jakby los uważnie obserwował najszczerszy ruch, jakiego kiedykolwiek dokonał. Nie wiedział, co się stanie potem. Ale jedna rzecz była pewna. Jego serce ukłoniło się prawdzie. A to już zmieniało wszystko. Teraz żyje między wspomnieniem a nadzieją. Między tym, co było, a tym, co mogłoby być. Już nie z arogancją kogoś, kto wierzy, że nie potrzebuje, ale z pokorą kogoś, kto dostrzega wartość tego, co zasadnicze. Każdy dzień to oczekiwanie. Nie pasywne oczekiwanie, ale oczekiwanie, które pracuje w milczeniu, przekształcając tego, kto czeka. Już nie jest tym samym. Nie będzie tym samym, bo percepcja otworzyła drogę, która się nie zamknie. On chodzi ulicami z innymi oczami. Widzi w ludziach nie zastępców, ale odbicia. Rozumie, że każde spotkanie to jedynie przypomnienie, że prawdziwa więź pozostaje niezastąpiona. A w głębi serca, mimo braku gwarancji, tli się nadzieja. Bo jeśli wszechświat potrafił przewrócić wszystko do góry nogami, aby ujawnić tę prawdę, być może potrafi także otworzyć nową szansę. Ale to nie jest pewność, to tylko wiara. A wiara w tej chwili to coś, co go utrzymuje. Czy kiedykolwiek żyłeś w ten sposób, trzymany tylko przez wiarę, że coś istotnego może jeszcze zakwitnąć? On żyje. I to właśnie ta wiara sprawia, że oddycha, idzie naprzód, czeka, bo wierzył, że nie potrzebuje ciebie. Aż wszystko się zmieniło. I teraz wie, nigdy nie było chwili, w której naprawdę by cię nie potrzebował. Ta historia się tu nie kończy. Jeśli to cię poruszyło, następny film jeszcze bardziej wstrząśnie twoim sercem. Kliknij teraz i kontynuuj ze mną tę podróż percepcji i powrotu.